Robić.
Cześć, siemano, z tej strony sławny, najsławniejszy youtuber, czyli AKAC. Będziemy przebierać y, gildię Feta, info, Feta. Y, mają dużo bojek, mają dużo itemów, bo po prostu widzicie, że tutaj mają dużo bojek, y, więc ich przebijemy rachu ciachu i powachu, y, więc y, każdy zostawia w tym momencie łapkę w górę oraz subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. A jeżeli chcecie wygrać Swaggera, to co? Zostawiacie łapeczkę i co? osiemdziesiąt łapeczek to jest jeden swagerek dla was. No, jest to spoko opcja. No i co? Napisz, dlaczego właśnie ty chciałbyś wygrać Swaggera. Jeżeli nie masz Minecrafta Premium, to koniecznie możesz zakupić go na tani minecraft kropka p l. Właśnie teraz jest promocja, także możesz śmiało zakupić. Maciek, ty masz Minecrafta Premium? Masz. Polecasz Minecraft Premium?
Tak.
Mać, no właśnie. Dobra. A ty, Hinol, co polecasz? Możesz coś...
Pani Minecraft.
Dobra, no. Gitara. I zapraszamy do oglądania.
No i czemu strzeliłeś od razu?
I ho. No szybko trzeba.
Szybka wbita musi być. Dobra.
No i chuj. No i cześć. No i wylądowałem.
Dobra.
Ten już ucieszony.
Kto?
Ty.
Czemu?
Bo wybita.
No. W, w, wiesz.
Subskrypcje.
Krr.
No, przebijamy. Hinol ekstra klika. To jest jego fa. T N T trzeba doładować.
Jest dużo.
Nie dolatuję już.
To zwiększ.
No już.
No właśnie już jest mało.
Spokojnie.
Yy, ten Ryszard.
Już tu.
Ryszard, uspokój się.
Jest dużo T N T, co ty chcesz?
No tu, w tych bocznych popatrz.
Jak uporczyk? Tam, tam ma dobrze być, tak jest dobrze.
Wystarczająco.
Po szesnaście.
Kogo klepiecie?
Dobra, leci to.
A już przebijać można było serwer.
Przebijamy to ekstra. No. Przebijamy gildę Feta.
Mamy sześć minut.
Damy radę, Hinol, już jesteśmy blisko.
Nie, tam jeszcze takie dziesięć centermentów.
Dobra, szybciej to klikaj. Nie.
Nie, nie klikaj się.
Na maksie?
No.
Nie. Zadłużmy.
Możesz przedłużyć.
Jo.
Nie wiem, kto zasponsorował wbite, ale jest kozakiem.
A kto ostatnio trzy zasponsorował?
Ja. Ja, żem zasponsorował, sponsorem jest Tani Minecraft. <laughs>
Pani ścier... Nie. Pani Min.
Yy, Minecraft Premium.
Tak najlepiej mówię.
No, to jest szybko wbite, także łapka ofensywna musi być, nie?
Także sub i dzwoneczek.
Sub i dzwon.
Sub.
I dzwon.
Zostawcie suba.
Zostawcie suba.
Dolatuje to?
Ta, dolatuje.
Ta, ta, widzę.
Ja już nie.
Na mnie spada piasek, strzelaj, bo utknę.
Czekaj. Czekaj.
No już.
User joined your channel.
Strzelaj.
Strzelaj.
Leci.
O, jeszcze trochę. Strzelaj, bo utknę.
Dobra, tutaj. Strzelaj. Strzelaj, strzelaj, bo ten Maciek utknął tutaj. Nasz... Szybko, szybko, ile jeszcze zostało minut do końca ten?
Trzy minuty.
Trzy.
Przedłużyłeś?
Tak.
Dobra, Hinol, strzelaj.
Szybko, szybko.
Dawaj, Hinol. Dobrze, Hinol.
Już się prawie wbijamy.
Już jesteśmy.
Już jesteśmy prawie, patrzcie ile bojek przebiliśmy, widzowie. Także wiecie. Słagerek. Dobry będzie i dużo itemów, mam nadzieję. O, Jezu, jeszcze spadłem, widzowie.
Jeszcze przedłuż, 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 Hinol.
Nie da rady już.
Dobra, to nie musisz jednak.
Dobra, strzelaj.
Dwie minuty, Hinol.
Szybko, szybko.
Bierz już te, bierz te, rzucaki, mordo. Bierz rzucaki. Chodź tu, rzucaj rzucaki tu.
Okej.
Tu, w dół. Czekaj.
Okej.
Rzucaj tu rzucaki w dół. Tu.
T N T się skończyło.
Rzucaj rzucaki szybko, mordo.
Ja nie mogę być po... nie mogę być podczas P V P.
Dobra, to mi odda rzucaki najwyżej.
No, tylko że nie mogę być podczas P V P.
Nie strzelaj, nie strzelaj, nie opłaca ci się.
Nie strzelaj.
Dobra, ładuję do końca.
Rzucakami będziemy.
Nie, nie, bo już nie, nie, nie wlatuje, debilu.
No to ostatni strzał i tak już. Ściągam armor.
Dawaj rzucaki.
No nie mogę, bo jestem... O, czekaj, schowek.
Szybko, no, jed, jeden rzucak. Dobra, jesteśmy, zostaw, nie strzelaj.
O kurwa.
Rzuciłem.
Tam.
Nie strzelaj, no! Chodź tu. Nie tu, Aka, chodź tu.
No.
Tu. I nie, nie w skrzynkę, chodź tu.
O.
Tu, wyżej. Tu, tu rzuć.
Okej.
No, bo w skrzynkę byś rozwalił. A tu jest, są sety. Jeszcze.
O, ile setów, o.
Dobra, jesteśmy.
Nie, tam nie ma, więc nie, jeszcze nie jesteś.
Oprócz setów to tu prawie nic nie ma.
Ej, rzuć tu jeszcze aka.
No już, muszę poczekać kilka, pięć sekund.
Tu. Rzuć tu.
pięć sekund muszę poczekać.
Kurde, ile setów.
pięć sekund.
Rób
No rzuć tu jeszcze.
Zostaw.
screena.
Tak. Tutaj wrzucę i ten.
O kurde, po co?
O. Szybka akcja.
No i rozwaliło wszystkie temy.
Ale zrobiłem screena. Widzowie widzieli.
Nie, po co to rzuciłeś?
Widzowie widzieli, ile było.
Oddaj mi cztery rzucaki jeszcze, daj.
Gitara. Także y, ja tu ci już dam rzucaki. No.
O, dzięki.
Jeżeli wam się wbita podobała, to co? Łapeczka, subskrypcja i co? Jeżeli chcecie wygrać Swagera, napiszcie, dlaczego właśnie wy macie wygrać Swagera. Koniecznie napiszcie swój nick. No i oglądajcie odcinki, wpadajcie również na live'y. No i co? Dzięki za odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał i pozdro, możecie się pożegnać.
Cześć.
Siema.